Jaki śliczny lisek.
A gdzie on będzie mieszkać? Mam pomysł. Zaraz narysuję.
Ciekawe, co tam wymyśliłeś.
Jeszcze sekunda. Gotowe. Zbudujemy mu domek.
Wow! Chyba mu się podoba. Chcesz smakołyk? Brawo! Ojej! Tak cię lubię.
Podstawa domku już jest. Okej. A teraz uzbroimy się we wkrętarkę. Jeszcze troszkę. Świetnie. O, co to?
Haha, cześć! Tu będzie okienko.
Ha, siemka! A ja będę dalej robił szkielet w domku. Okej. Gotowe. No prawie. Pracuję bardzo ciężko. Mamy to! Patrz, Jill.
Super! Teraz czas pomalować twój przyszły domek. Pomarańczowa farba będzie idealna. Kilka pociągnięć tu i tam. Okej. No i już jest pięknie. Im więcej koloru, tym lepiej. Prawie gotowe. Wow! Dodajmy tu balkon.
Ale ciężki! Gdzie są narzędzia? Ha! Dzięki, kolego! Pomagasz mi. Balkon prawie na miejscu. A teraz dodamy schodki. Gotowe!
Wow, lisku! Jak ci się podoba twój nowy domek? Widać, że jest zachwycony. Ojej, jesteś taki uroczy. Wspaniały. Jaką on ma miękką sierść. To niesamowite.
Chwila! Mam pomysł! Musimy tu coś zasadzić. Nasypię ziemię.
A oto nasionka. Rozrzucę je.
Pozostało całość podlać.
Świetnie. Spójrz tylko na ten naturalny dywanik. Ha! Wspaniale.
A tu są zabawki. Ojej, brakuje mi rąk. Co robić?
Mam pomysł. Wezmę długą szufladę z komody. Wow! A oto przegródki. Świetne, co? Ostrożnie je ustawię. O tak. I wstawię do domku. Patrz, lisku. Fajne, co?
Tak, w sam raz. Lisku, zobacz, ile masz zabawek. Ustawię je na nowej półeczce.
Może jesteś głodny? Mam tu jedzonko. Postawię je w drugim kącie domku.
A ja mam kolejny pomysł. Mam tu białe kółko i farby. Namaluję 4 sektory. Żółty, czerwony, zielony, no i niebieski. Na środek dodam strzałkę i różne obrazki jedzenia. Teraz sam możesz wybrać sobie smakołyk, na który masz ochotę. Spróbujemy. Chcesz jabłuszko? Trzymaj kawałek. Proszę. Mam nadzieję, że ci smakuje. Ojej, jaki słodziak. Co?
Patrz, to specjalna miseczka z wodą. Wsypię tu jedzenie. Właśnie tak. Zobacz, on to je! Ekstra! I wiesz co? Mam tu jeszcze telewizor. Zamontujemy go w domku i podłączymy. O rety, ile tu fajnych kanałów! Co chcesz oglądać? O, niezła ślicznotka. Podoba ci się? Widzę, że tak.
A co powiesz na jednorożca? Nie lubisz jednorożców? A łapka? Świetnie! Przykleimy naklejki w kształcie łapek w domku. Będzie pięknie. Dodamy jeszcze światełka. Włączamy. Voila! Ale pięknie. Lisku, jak ci się podoba? Chyba jest zadowolony. Widzę szczęście na jego pyszczku. Rozejrzyj się.
Zobacz, mam tu poduszkę. Nadaje się do spania?
Nie, nie podoba mi się.
Co? Co robić? Mam genialny pomysł. Wezmę ten materiał, zakręcę trochę tu, trochę tam i gotowe! Legowisko dla liska.
Ojej, jakie miękkie. Jeszcze więcej poduszek?
No, jeszcze kilka. I jeszcze. Świetnie.
A wiesz, co ja mam? Łapacz snów. Taki mięciutki. Możemy powiesić go tutaj.
A ja znalazłem księżyc. Co myślisz? Podoba ci się? To będzie lampa.
A oto aparat. Zrobię zdjęcie. Ekstra. Patrz, jaki jesteś piękny. Podoba mi się. Tu mam ramkę. I powiesimy twoje zdjęcie obok łapacza snów. Możemy dodać też inne zdjęcia lisków. A teraz wezmę dwa arkusze papieru. Biały przetnę na pół. Potem przykleję do pomarańczowego. I zrobię taką fajną harmonijkę. Wyjdzie z tego świetna ozdoba na dach domku. Prawie gotowe. Zobacz, jak ci się podoba. Wspaniale udekorowaliśmy twój nowy domek. Ojej! Jest zadowolony. I my też.
O tak!
Jesteś taki uroczy. O, zobacz! Piłeczka. Łapią. Tu są trzy piłki na gumce. Rozdzielę je, żeby powiesić na balkonie. Zabawki są gotowe.
Jeszcze trochę i mamy basen. O tak! Ha!
Ojej, Nate. A ja znalazłam kwiatki. Możemy nimi udekorować cały domek. Tu je przykleję. O tak, jest i róża. Auć! Co tu się dzieje?
O, to kulki w basenie, łap!
Ach, tak?
Ach! Wow! Jaki fajny napis! Witamy!
Aha, to kawałek materiału z twojej koszulki. <laughs> Ojej, jaka piękna skrzynka pocztowa. Troszkę ją udekoruję. Super. Wygląda fajnie.
Wyszło świetnie! Piąteczka! Jak ci się podoba, Lisku? Myślę, że jest ekstra! Masz tu tyle rozrywek, że na pewno nie będziesz się nudzić. Widzisz? Masz tu wszystkie swoje zabawki i piękne legowisko. Czad!
Super nam to wyszło. O! Co to jest? Lis? Nie ma dla niego miejsca w naszym domu. O, no proszę, mamo, błagamy, błagamy. Co? Chwilka. O. No dobrze. Niech zostanie. Hurra, dziękujemy! Chcę tęczowy torcik. Zrobicie mi taki?
Mam tak wiele pomysłów w głowie. Wybór będzie ciężki. Zacznę od przekrojenia tortu na pół. Tę połowę odkładam, a drugą przekręcam na bok. Teraz będę potrzebować troszkę kremu i szpatułki. Ostrożnie rozprowadzam krem na szpatułce i nakładam na ciasto. Super! Co dalej? Muszę zrobić tęczę, a tęczowe cukierki idealnie się do tego nadają. Mam tu wszystkie potrzebne kolory. Wykładam po kolei zielony, żółty, pomarańczowy i czerwony. Jeszcze troszkę fioletowych i gotowe!
Ja też już wiem, z czego będzie moja tęcza. Warstwa borówek, pomarańcze, cytryna, kiwi i soczyste truskawki. I jeszcze troszkę słodkich pomarańczy wokół tortu, żeby mała Lindsay dostała porządną porcję witamin. Ale cudowny! Chloe, co ty myślisz? Babciu, nie lubię takich. Ja zrobię tęczę z kolorowych gum Hubba Bubba. Będzie odjazdowo. Mam wszystkie potrzebne kolory. Układam wszyściutkie gumy w tęczowy łuk. Będzie pięknie i pysznie. Lindsay będzie zachwycona.
Stawiam to na tort. Dodam też troszkę popcornu. Jest smaczny i tak fajnie chrupie, a w dodatku przypomina chmurki. Boki też nim obkleję. Ale super wyszło. Babciu, spójrz na to. Ale z ciebie zdolniacha. Ja też muszę czegoś dodać do mojego tortu. Kilka kropli mojego ulubionego miodu będzie tu idealnie pasować. Poleję nim tort, żeby był jeszcze smaczniejszy. No i pięknie. Szefie, myślę, że też potrzebujesz troszkę miodu.
Hola, hola! Na moim torcie będą pianki. Wyglądają jak chmurki, więc obłożę nimi cały tort. Zadanie było mega łatwe, Lindsay. Zapraszamy do degustacji.
Ale pyszności! Chcę już spróbować każdego z nich. Zacznę od tego. Jaka piękna tęcza. A jaka pyszna! A teraz kawałeczek tortu. Pycha. Co dalej? Ten czy ten? Zacznę od tego z cukierkami. To jest naprawdę dobre. I uwielbiam pianki. A teraz kolej na to owocowe szaleństwo. Ciekawe, jak smakuje. Jakie pyszne! Nie spodziewałam się, ale ten smakuje mi bardziej. Naprawdę? Wygrałam! Uściskajmy się, moi kochani. Wow. A teraz chcę, żebyście udekorowali tort czymś arbuzowym. Chwileczkę. Po co mi ten tort, skoro na grządce mam pyszne arbuzy? Oto jeden z nich. Tylko w tym roku urosły jakieś małe. No ale trudno. Zaraz jednym ruchem rozbiję go na kawałki. A ja! Nie takie rzeczy się w życiu rozbijało. Troszkę wyszłam z wprawy. Zaraz wytnę z tego arbuza kształt tortu. To będzie dolna warstwa. A to górna. No i jeszcze jedna. Wspaniale. A tego nie potrzebuję. O, skórki od arbuza. Zostało nawet coś do jedzenia. Jakie pyszne. A to będzie świetny kapelusz. Szefie kuchni, spójrz, mam fajną czapkę, co?
Nie w moim stylu. Lepiej obczajcie, co zamierzam zrobić. Zrobię tort w kształcie małego, słodkiego arbuza. To będzie najpyszniejszy, najpiękniejszy i najbardziej uroczy tort. Lindsay będzie żal jeść takie cudo.
Sami zaraz się przekonacie. Jeszcze tylko te czarujące oczka. I gotowe. No cudo! Babciu, a co się dzieje?
Potrzebuję ananasa do udekorowania mojego tortu. Lindsay uwielbia arbuzy i ananasy. A ja kocham Lindsay, więc wytnę słodkie serduszka na znak babcinej miłości i kwiatki symbolizujące urodę mojej wnusi. Gotowe. Można podawać. A co się dzieje z Chloe? Mam się znakomicie. Patrzcie, jakie odjazdowe nakrycie głowy. Ale już biorę się do roboty. Nałożę do arbuza kilka garści pysznych żelków. A teraz je roztopię. Papa żelki. No i muszę je szybko zamrozić. Pomoże mi w tym ten spray. Juhu, to działa! Super! A, czekaliście na mnie. Wszystko gotowe. Lindsay, próbuj. Wow, ile ciekawych rzeczy do spróbowania. To wygląda zabawnie. Ale jak to jeść? Łyżką się nie da. Dziwne. Szkoda, że nie mogę tego spróbować. Dobra, przechodzę do następnego. Ten torcik wygląda ciekawie. Jest w całości zrobiony z arbuza i ananasa. Niesamowity. A teraz sprawdzę, co przygotował mi szef. Wygląda niesamowicie. I tak też smakuje. Jestem zachwycona. Szef kuchni wygrywa.
No w końcu jestem najlepszy!
Teraz mam ochotę na tort z czekoladą.
Okay.
Niech pomyślę. Już wiem. Zrobię tort w kształcie tabliczki czekolady. Będzie super. Tego nie potrzebujemy, więc można zjeść. Przepyszne. Niebo w gębie. Chloe, cała się wymazałaś. Chodź tutaj, babcia pomoże. Tak lepiej. A teraz zajmę się moim tortem. Co my tu mamy? Czekoladę. Rozpuszczam ją w kąpieli wodnej, żeby była płynna. Właśnie w ten sposób.
Babciu, co to za średniowiecze? Pozwól, że pokażę ci coś naprawdę wyjątkowego. Złoty syrop czekoladowy. To produkt przyszłości. Ale ty możesz tylko na niego popatrzeć. Potrzebuję obręczy, którą umieszczę na torcie i naleję do niej płynnej złotej czekolady. Teraz można podnieść obręcz i voila! Mógłbym patrzeć na to cały dzień.
Najadłam się dosyta. Teraz mogę brać się do pracy. Mam w plecaku mnóstwo pyszności. Przyda mi się wszystko. Wow, te Oreo wyglądają świetnie. Ułożę z nich takie oto wieżyczki. I obstawię nimi tort. Super! A teraz rożki z pysznymi lodami. No to już wygląda super. Ale czegoś mi tu brakuje. Już wiem. Czekolady. Układamy ją wokół tortu. Wyjdzie mi z tego superancki czekoladowy zamek. A na dach nasypię kuleczek Maltesers. Ślicznie. I gotowe. To było łatwiejsze niż myślałam.
A ja mam w tej walizce sekretny składnik, który wszystkich rzuci na kolana. Moja złota piękność. Uwaga, oto czekoladki Ferrero Rocher. Wyglądają naprawdę oślepiająco. Ułożę je na całym torcie. Wszystkim opadnie szczęka. Ale czegoś mi tu jeszcze brakuje. A, racja! Pora na troszkę magii. Zrobię górę z czekoladek, a na wierzchu umieszczę pudełko. Będzie wyglądać tak, jakby się z niego wysypały i zastygły w powietrzu. Lindsay na pewno czegoś takiego nigdy nie widziała. Mój tort ją zadziwi. Kto tak chrapie? Babciu, obudź się! Czekolada zaraz się spali.
Co? Czekolada? Racja. Już się rozpuściła. Teraz polewam nią tort. No co za wspaniały aromat. Uwielbiam go od dzieciństwa. Ale to jeszcze nie wszystko. Mam tu koszyk owoców. Prosto z mojego ogródka. Truskawki, borówki. Obłożę nimi cały torcik. I ostatnia boróweczka. Mamy to.
No to co, wszyscy się wyrobili? To przejdziemy do degustacji.
Czekoladowy zamek? Moje ulubione owoce! I cała góra czekoladek! Muszę spróbować. Pyszne! A jak smakuje sam tort? Czy to złota czekolada? Odjazdowe! Jestem zachwycona! Ten tort wygląda, jakby spadł na grządkę babci. Spróbujmy. Wiedziałam, jest pyszny.
A ten wygląda naprawdę bombowo. Cały czekoladowy zamek. Rewelacja. Pyszne lody i moje ulubione ciasteczka Oreo. Co jeszcze tam jest? Ile smakołyków! Moje ulubione czekoladowe cukierki. Myślałam, że o tym mogę tylko pomarzyć. Jestem w siódmym niebie. Wygrywa moja siostrzyczka. Hurra! Wiedziałam, że dam radę. Tak bardzo się starałam.